4, 3, 2, 1, go. Lewy łuk 50. Prawy 5 wypuść. Za szczytem 100 lewą. 100 lewą, prawy 5 zostań 70, lewy 5 i 70 lewą hamowanie, prawy 3 syf zostań, prawy 3 syf zostań. W późno lewy 2 wypuść długi 50. Prawy 2 wypuść, bardzo późno. Lewy łuk. Lewy łuk 200. I lewy łuk zostań z hamowaniem do prawy 3 przytnij zostań. W lewy 3 przytnij. W prawy 4 plus syf 50. Lewy 3 późno syf na wyjściu 40. I późno prawy 3 wypuść. Do lewy 5. 100 lewą. Prawy 5. 100. I zajebista uwaga, prawy 3 na 2, bardzo długi, późno. 100. Lewy 4. W prawy 5 zostań. W lewy 3 na 3 plus podwójny. Lewy łuk 50. Lewy łuk 50 i uwaga, prawy 3 zostań. W lewy 3 plus długi. W lewy 3 plus długi. W prawy 3 plus wypuść. To jest lewy 3 plus długi. W prawy 3 plus wypuść. 50 syf i prawy 3 mega syf. Mega syf. W lewy 3 minus długi wypuść. 50. Lewy 4. W prawy 4 wybija, prawy 4 wybija. 100 i lewy 4 syf wypuść. Lewy 4 syf wypuść, 100. I uwaga, lewy 4 plus przez szczyt zostań do prawy 5 minus syf późno długi. 150. I lewy łuk wypuść, 50, lewy 3 plus nie tnij, wypuść. Lewy 3 plus nie tnij, wypuść. Syfek. 100 lewą, prawy 3 zostań. W lewy 4 przytnij, wypuść syf. Lewy 4 syf wypuść. 50 prawy łuk przytnij, w lewy 5 nie tnij, w prawy 4 minus wypuść, prawy 4 minus wypuść, 150. O kurwa.
Fu. Co to jest? Odpinam się, tak?
Tak. Stawiajcie sobie! Wychodź, wychodź.
Hamuj tam ich. Hamuj ich.